Jeszcze raz. Nie jest takie kurwa łatwe nagrać, nie? Wszyscy myślą ryb, tararara, ta. Mogę napierdalać jak Eminem, a i tak chuj w dupę policji bez miksu, nie? I w ogóle nie wiem kurwa jak nagrywać, ale spoko, ogarniemy to. Mike jest kozak. O, ja napierdalam jak dziki, także yo. A, nic już nie będzie tak jak dawniej, kurwa! Szczajcie to do chuja. Albo dalej żyjcie w tej kurwa udawanej bańce. Ha!
Poproszę słuchawki, łyka wody, no i więcej dawki. Mój rap to skrawki mojego życia, nie tracę zajawki, łapię pucha trawki. Nie chcę zatracić się, chcę stracić pociąg do bicia, ta głucha cisza najczęściej mówi najwięcej. Dosyć mam pierdolenia, jak masz mówi to z sensem za dużo zdarzenia, obym już nigdy więcej nie wpadł na pomysł, by leczyć tym gównem serce. Coś ta se skręcę, albo lufę nabija, co się będę pierdolił, normalny nigdy nie byłem. Od zawsze żyłem jak żyłem, nic nie poradzę. To dzisiaj tak mam pierdolić, to tak jak władze. Trułem jak sadzę nas może, a jeszcze gorzej. Człowiek orze jak może, lecz dalej niewiele może. I dobry Boże wcale nic tu nie pomoże, bo nie ma go w kościołach ani nie ma na sorze. Nic już nie będzie, takie jak dawniej. Od kiedy zobaczyłem, jak jest naprawdę. Było, minęło, już dziś nic nie jest łatwe. Zbyt wiele spraw potoczyło się nagle. Nic już nie będzie, takie jak dawniej. Od kiedy zobaczyłem, jak jest naprawdę. Było, minęło, już dziś nic nie jest łatwe. Zbyt wiele spraw potoczyło się nagle. Mam urazy, obrazy, te fazy na bani skazy. Nienawidzę się prosić, musiałem zbyt wiele razy. Pamiętam bazy nas wtedy i tą jabłonkę. Od biegania blas na paru ostatnią kromkę. Jacy niewinni, tacy zepsuci stąd plesz. Nie powinniśmy, a szliśmy na próci jak znieść. Że w domu chleją znów, więc nie ma co jeść. Jak nic nie wiesz, to nie mów, jak miałeś, lepiej się ciesz, bierz. Co masz? Łatwo mówi się, jak masz się co brać. My kurwa mać, żywiliśmy się na działkach. Nieraz trzeba było wiać, wtedy pełen gaz. To potrzeba czynić złodzieja, a nie okazja. Jakby to nazwać, bieda do kompromisów zmusza. Patrzę do tego chleba serniki od Mateusza. Orężada najtańsza też trzeba było, bo susza. Z kwarelcią z nieba cieszyła się dusza. Ale nic już nie będzie, takie jak dawniej. Od kiedy zobaczyłem, jak jest naprawdę. Było, minęło, już dziś nic nie jest łatwe. Zbyt wiele spraw potoczyło się nagle. Nic już nie będzie, takie jak dawniej. Od kiedy zobaczyłem, jak jest naprawdę. Było, minęło, już dziś nic nie jest łatwe. Zbyt wiele spraw potoczyło się nagle. Nic już nie będzie, takie jak dawniej. Od kiedy zobaczyłem, jak jest naprawdę. Było, minęło, już dziś nic nie jest łatwe. Zbyt wiele spraw potoczyło się nagle. Zbyt nagle.
Tnei, Tnei.